Cześć dziewczyny! Dostałyście prezent? Wow, to czekoladowa fontanna, wspaniale! Wygląda bardzo apetycznie. Zaczynamy challenge z czekoladową fontanną. Sprawdźmy, jakie smakołyki dostałyście do zanurzenia w fontannie. Wyglądają super. A co ma Wednesday? Coś okropnego. Nie chcę nam tego pokazać, więc spróbujmy na początek słodyczy Enid. Moje cake popsy są takie smakowite, że chcę ich szybciutko spróbować. A w czekoladzie są jeszcze lepsze. Niesamowite! Podoba mi się. Mam tyle cake popsów, że muszę spróbować wszyściutkich. Niezła wyżerka. Ochyda, fuj! A ja mam mackę ośmiornicy. Wygląda interesująco. Nigdy nie próbowałam czegoś takiego z czekoladą. Zanurzamy ją w fontannie i próbujemy. Czekolada z ośmiornicą nie wygląda zachęcająco. Na początek muszę polizać. Nieco dziwne, ale spróbuję. O, to jest całkiem pyszne. Enid, nie krzyw się tak. To jest bardzo smaczne. Radzę ci spróbować. Nie, dzięki. To wcale nie wygląda dobrze. Lepiej zjem moje cake popsy. Chcesz? No i dobrze, bo i tak nie chciałam się dzielić. Zjem to sama. Czekolada jest taka pyszna. Super. Uwielbiam to wyzwanie. Nadszedł czas na nowe smakołyki. Przyjrzyjmy się bliżej. Enid ma kolorowe jajka, a Wednesday czarnego burgera. Próbujcie. Myślę, że ten straszny burger z czekoladą będzie pyszny. I mam rację, jest naprawdę dobry. Wednesday jest takim apetytem, aż mi ślinka cieknie. Chcę spróbować. Zapomnij, kończę ostatni kawałek i nie zamierzam się dzielić. Rączka, wytrzyj mi twarz z okruchów i czekolady. Dziękuję. Enid, możesz kontynuować. Te kolorowe jajka są takie dziwne, ale bardzo piękne. Na pewno nikogo nie ma w środku, więc spróbujmy. O, są surowe! Czemu nikt mi tego nie powiedział? Fu, ochyda! Nie chcę więcej. Ale dla challenge'u jestem gotowa spróbować jeszcze kilku. Rozbiję wszystkie surowe jajka do miski? Wpadłam na super pomysł! Zrobię pyszny napój jajeczno-czekoladowy. Na pewno łatwiej i smaczniej będzie zjeść wszystkie jajka. Uff, biorę się w garść i piję do dna. Fuj, dałam radę. Ale jakoś mi niedobrze. Surowe jajka zdecydowanie nie są dla mnie. Czy to tęcza? Co za obrzydliwość. Wednesday ma tęczowe naczosy, to ciekawe. A Enid ma czarny rożek z lodami w kształcie czaszki. Wydaje mi się, że wszystko powinno być odwrotnie, ale próbujcie. Zgadzam się spróbować tęczowych naczosów, chociaż nie wyglądają apetycznie. O, tu jest jakiś guzik. Trzeba nacisnąć i zasubskrybować kanał. Doskonale. Wracamy do degustacji. Spróbujmy najpierw bez czekolady. Smakują całkiem nieźle. A jak będzie z czekoladą?
Sprawdźmy. Mmm, pyszne. Teraz moja kolej, aby spróbować tych przerażających lodów w czekoladzie. Pod czekoladą ta czaszka lodów nie wygląda tak przerażająco. Czas spróbować. Jakie pyszne! Lody są niesamowite. Bardzo mi smakują. Lody już zjadłam, a teraz nabiorę troszkę czekolady do waflowego rożka i spróbuję. Wystarczy. Ale dobre. Wednesday, nie wiedziałam, że twoje czarne jedzenie może być takie dobre. Jesteś cała brudna. Na dłoni zostało troszkę czekolady. Muszę to zlizać. Rewelka. O rany, to straszne! Enid dostała karaluchy. Jak ty to zjesz? Ruszają się. A co tym razem dostała Wednesday? Kolorowe pączki. Wednesday, zamieńmy się! Co? Chcesz mi dać karaluchy? Nie ma mowy, będę patrzeć, jak cierpisz przy jedzeniu karaluchów. No dalej, jedz. Ale one są takie straszne, nie chcę. Będę musiała zanurzyć je w czekoladzie. Fuj, w czekoladzie wyglądają jeszcze gorzej. Wednesday, to takie okropne. Absolutnie nie lubię karaluchów w czekoladzie. Nigdy więcej tego nie zjem. Pilnie muszę popić smak karaluchów czekoladą. Och, to jest takie niedobre. Dobrze, że jest czekolada. To nasza wspólna fontanna Enid. Teraz moja kolej na jedzenie pączków. Spróbuję ich bez czekolady. Mmm, kolorowe pączki są pyszne. A teraz chcę spróbować z czekoladą. Tyle wystarczy. No to jem. Jakie dobre! Tak bardzo chcę pączków, są takie piękne. Masz rację, Enid. Te pączki są niesamowite, a czekolada sprawia, że są jeszcze lepsze. Hurra, nowe przysmaki! Wednesday ma okropny czarny ser. Zacznijmy od Enid, która ma piękny tort. Cieszę się! Ukroję mały kawałek. Zobaczmy, jakie ciasto jest w środku. Ojej, tęczowe! Super! Kocham wszystko, co tęczowe. Ten tort jest taki pyszny. Ojej, Wednesday, szkoda, że nie dostałaś ciasta i nie możesz ocenić, jak pyszne jest tęczowe ciasto czekoladowe. Super! Ale ekstra! Uwielbiam słodycze. Zwłaszcza kiedy są tęczowe. Wednesday, co tak siedzisz? Jedz swój czarny ser. Dobrze, mam kawałek okropnego, śmierdzącego sera. Mam nadzieję, że czekolada mi pomoże. Potrzebuję więcej. Próbuję. Fu, jakie to niedobre, ale zjem do końca.
Mam pomysł. Wednesday, chcesz kawałek tęczowego ciasta? Nie, to nie. Sama zjem całe ciasto do końca. Czas na nowe smakołyki. Co tam macie? Wednesday ma czarną paprykę. Wygląda interesująco. Muszę jej szybko spróbować. Zanurzam w czekoladzie i jem. Pyszna. O nie! Jest mi gorąco! Enid, to nie jest śmieszne, jest mi bardzo gorąco. Czarna papryka jest bardziej ostra niż czerwona. Muszę zapić jej ostrość czekoladą. Tylko ona mi pomoże. Uff, już mi lepiej. Teraz ty. Dobrze, mam kolorowe pierścionki z lizakami. Super! Chcę je szybko zjeść. Zanurzamy w czekoladzie i próbujemy. Mmm, w czekoladzie są takie przepyszne. Muszę oblizać wszystkie lizaki. Rewelka. W dodatku są takie piękne. Super! Ochyda. Co tym razem wam przygotowali? Wow, Enid ma tęczowy makaron. Jest cały z żelków. Super! A co ma Wednesday? Uuu, czarne ślimaki, ochyda. Wednesday zdecydowanie nie chce być pierwsza, więc zacznijmy od Enid. Cieszę się, że mogę zacząć. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować żelkowego spaghetti. Zanurzam w czekoladzie. Och, ale pyszne! Rewelacja! Jak ja mam zjeść te ślimaki? Już wiem, mam tu specjalne urządzenie do jedzenia ślimaków. Wszystko się uda. Spróbujmy. Ojej, odleciał. Co to jest? Ślimak w kawie? To na pewno wybryki Wednesday. Ups, jeszcze jedna próba. Teraz na pewno się uda. Ups. Wednesday, przestań rzucać ślimakami. Przepraszam, Enid, nie robię tego specjalnie, ale to urządzenie nie działa. Wezmę mały widelec. O, udało mi się wydostać jednego ślimaka ze skorupy. Zanurzam go w czekoladzie i próbuję. Ochyda. Nie mogę nawet na to patrzeć, Wednesday. A ja będę musiała wszystko zjeść. Jestem w gorszej sytuacji. To za obrzydliwość. Nigdy więcej nie zjem ślimaków. Brawo, przybij piątkę. Nie, no trudno.